Kto nie ma łóżka? Pust. Jak? Siema, z tej strony The Forest. W tym odcinku zagramy sobie w Bedwars. W tym odcinku właśnie pokażę wam, ile już nabiłem gwiazdek i trzydzieści jeden. trzydzieści jeden gwiazdek udało mi się nabić przez tydzień i tam, nie wiem, no przez yy, oś, dziesięć tak około dni. Prawie dwa tygodnie, trzydzieści jeden gwiazdek. Mało, bo bym mógł być więcej. O, widzę, że już tu jakieś typo kozaczy. Powiem wam, że nie wstawiałem tego, tych odcinków wcześniej, no bo mam takie... Myślałem, że on się tepnął. Takie la lagi, że no normalnie nie wiem co. To jest ta, ta nagrywarka i mój komputer to jest takie dziadostwo, że no... Powiem wam szczerze, naprawdę, że nie, nie, nie idzie nagrywać na, na tym komputerze. Ja nie wiem, czy na razie ja nie przestanę w ogóle wstawiać odcinków, bo takie lagi są, że wam mówię, no. Jakby się, jakbyście sami nagrywali, to byście zobaczyli, że to jest tak ciężko nagrywać. Ale dobra, nie, dobra, jakoś się staram nagrywać jakieś tam odcinki. Zamiast debil sobie na seta brać, to on sobie, on kupił te y, drewno. Kurde, lagi mam, jeszcze nie jestem rozgrzany, mogę spaść. Widzę, że jeszcze żółty. Żółty jeszcze jest. Zaraz, znaczy zaraz go nie będzie. E, co robisz, durniu? Dobra, eziak jakiś. Patrz, co zrobił. Co za typo. Co ten typo sobie wyobraża? Dobra, jeden z głowy. Pewnie zaraz z drugiej strony przyjdzie jakiś czerwony, tak? O ty! O fuck, on mnie, on mnie, on mnie wystraszył. O fuck, ale co ja zrobiłem, kurde, bym mógł jeszcze mu zorać. Ale mnie wystraszył walony, wbił drugą stroną do mnie ścierwo niemyte. Jaki śmieć, kurde, on mnie wyrasił. Kurde, dwa refy poszły się walić przez tego cwela niemytego. Nie miał kiedy zaatakować ścierwo niemyte. Coś czuję, że z drugiej... No jak? Już żółty z drugiej strony bierze. A ja cię myślisz, że ja cię nie widzę? No eny, no i teraz z dwóch stron biorą, no kurde. Jak to grać? O ty ścierwo! No i... No i patrz, ścierwo będzie mnie biło z drugiej strony.
Ha! Czerwony stracił łóżko. To mu zniszczył, to ja nie wiem. No kurde, jakie ścierwo walone, dwa v jeden. Sojban nagrane. Te szma-, szmaty myślę, że ten. Że dostaną ten, że dostaną unbana. Ścierwa niemyte. Patrz, dobił go! Jaki frajer. Dobra widzowie, widzimy się przy kolejnej arence. Dobra widzowie, jesteśmy już na arenie. Oczywiście zaraz, o nie gadajcie, że biały jest y, koło mnie. A jak biały jest koło mnie i go nie ma, no to zobaczcie, idę do czerwonego i będzie, nie, do różowego. I będzie czerwonego i, róż, i ja będę go brał z czerwonym i zabiję go i będzie skalafon. Dobra. Obudować łóżko. Obudować łóżko trzeba pierwsze. Dobra, dobra, już teraz łóżko budować szybko. I trzeba tak tutaj te. Kurde. Dobra. Idzie typo. Dobra, tak, tak. O, zaraz będzie łóżko obudowane. To jest najlepszy sposób na Bedwarsach, na tym serwerze. Najlepszy sposób, aby wybudować łóżko. Bierzesz sobie stack wełny i ci stack tylko wy, i stack ci tylko potrzeba jest na budowanie. Sześć ci zostaje ze stacku. Obudujesz tak łóżko i jest bardzo mocno obudowane. O, widzę, że y, księciuniu sobie za dużo, za dobrze się poczuł. Poczuł. Księciuniu poszedł na diamenty. Czy on już zniszczony jest? Nie, jeszcze nie jest. Dobra, tam. Oj, kurde, bym spadł. Muszę pomału się budować. No takie lagi są, że wam mówię. pięćdziesiąt F P S ów mam. No to, to, razami sześćdziesiąt, ale i tak mam lagi. Bo normalnie to mówiłem wam, jak mówiłem, to mam po sto. Dobra. Na pewno mnie z drugiej strony nie bierze, bo to jest jakiś eziak. Gdzie on jest? Co on zrobił? Gdzie ten typo jest? Co on robi? Gdzie, co? Gdzie on? I gdzie on pobiegł, powiedz mi? A dobra, jesteś. Mam nadzieję, że nie jesteś dobry. Bo ja mam lagi. Chodź tu, gnoju. Co ty? Steve'ek. Ale muszę uważać, mam sześć diamentów. Nie gadaj, że już ten aqua walony cfel się buduje. Kurde. Czy ja byłem przy, cicho przez chwilę, czy nie? Bo ja nie wiem, już sam już nie pamiętam, nawet z Chimera dostałem. Dobra, chyba go goniłem i dlatego byłem cicho, dobra. Yy, lecimy teraz. Kto dead? Zielony dead. Tak? Tak, zielony hak. O, ciekawe czy hak, czy nie hak. Czy to jakieś dziecko, które nie umie się bić, tylko mówi, że hak. Co ja kupiłem? Ja pierdzielę. Hejsta kupiłem niechcąco.
Dobra, czy czas teraz na czerwonego, żeby poszedł sobie z tej arenki, wyszedł. O, nawet mi wejście zrobił do, do swojej bazy, no i fajnie. Nie muszę się budować i spadać bez potrzeby na tych lagach. Nie no, na serio mówię wam, lagi są jak nic. Może nie wierzycie, że mam lagi, ale widzę, że tu... Dobra, nie będę, nie będę go ten, nie będę go teraz bił. To czerwony go zabił? Nie, żółty go zabił. Mnie chyba nie zabije, nie? Co on zrobił? <laughs> Czemu nie? Co za typo? Oj, troszeczkę itemków jest, muszę pilnować. Kurde, ciekawe, czy ten typo nie jest dobry. Żeby nie było, że ja tutaj dedam. A jaki sprytny cwel. Polazł do mojej bazy przez ten. Jakiś śmieć. Ty myślisz, gościu, że ja nie, nie, nie ogarniam takich typów jak ty? Nie bój się, ja już idę do ciebie. Tam jest czerwony, tam jest żółty. Żółty chyba idzie z drugą stroną do mnie. Ale ja, ale ja go przechytrzę i pójdę. Dobra, tak. O, księciuniu już idzie do mnie. Ciekawe, czy jest... Makro. Nie, dzieciak jakiś. To nie ogarnia gry. Myślałem, że no, jakiś kozak jest, a to... Czyli tak myślałem, jak ma, już, ma ktoś jakąś rangę, to znaczy, że już jest taki trochę lepszy. Ogarnia grę, a te, co nie mają rangi, to są zwykli gracze, którzy nie potrafią nic zrobić. No to już, no to jest już, to jest już yy, potwierdzone. Dobra, teraz szybko żółtego niszczymy. Bo za dobrze się poczuł. Najpierw trzeba sprawdzić sytuację z Aquą, żeby nie było, że... O kurde, ty, bo on może mi... A, ty tam jesteś, księciuniu. Ciekawe, czy ma Sharpnessa, czy już kupił wszystkie efekty? Te. Ale ty nie oraj, ścierwo, nie myte. Kurde. Gościu. No i puste. No i fuck. Ja pierdzielę. No i żółte ścierwo idzie do mojej bazy, no. Ja pierdzielę z tym cwelem. Kurde, nie no, idę klikać. Wyłączam te makro, bo wy ten puste wchodzą. Wali mnie takie, że taka rzecz. Myślisz, że ten różowy, ten, że żółte ścierwo mnie zniszczy. Nie ma opcji, szmato ty. Ja, ja już cię przypilnuję, ścierwo nie myte. Ja cię już przypilnuję. Kozaczku, kozaczku ty walony.
Ale nie rusz. No kurde! Ja pierdzielę, co ja zrobiłem? Zapomniałem znów, że makro mam włączone, no. Co ja robię, kurde? Jakiś Steve ze mnie walony. Ale dzieciak, ja pierdzielę, no jakieś ścierwo mnie zniszczyło łóżko, no. I pewnie mnie zabije, po puste mi wejdą albo coś. Kurde, znów zapomniałem, że mam pusty, że mam makro wyłączone, no. Ale jestem przyzwyczajony już do tego makra, ja pierdzielę. Ale te żółte ścierwo już ma po łóżku. Ja już cię przypilnuję, szmato mała ty. Zdenerwowałaś mnie, Zdziro. Myślisz, że jesteś jakiś ko... Ja pierdzielę. Ten jest, tam jest coś, dobra. Patrz, jeszcze mnie zniszczy. O fuck. Ledwo. Ty, bo ja takie lagi, jak ja już tu powinienem być, zniszczyć ich, no. Na wylot ich tu najniszczyć. Takie lagi są, że ja pierdzielę. Oj, ktoś wełny nie kupił, co? Ktoś wełny nie kupił, co? Kto nie ma łóżka? Pust! Jak? Co ten typo? Jak? Co on zrobił? Jakie? Co jest? On naprawdę chyba ma aurę taką... Jak mi strefę... No fuck, co ja robię? Jaki Steve ze mnie, ja pierdzielę. To już jest, to już jest potwierdzone psychicznie, że ja jestem Steve. A, a kto, kto, kto cię zabił, księciuniu? Myślałeś, że mnie zabijesz, dziecko? Idź mi stąd, szmaciarzu, ty nie, nie, nie dałeś rady ze mną, widzisz? Myślałem, że już mnie zabijesz, ale jednak jesteś dzieciak. Dobra, teraz trzeba tego zniszczyć, bo ten typo się za dobrze poczuł. Trzeba tak zrobić, tak? Mam nadzieję, że on nie ma tych... Yy, jak to się nazywa? Nie ma tych walonych... Yy, jak to się nazywa? Obsydianu, o. Dobra, ale ten typo już pójdzie. Easy peasy. Kurde, ale powiem wam, że yy, w, w tym... No i patrz, polas na się na te szmaragdy. Jak te ścierwo mnie zabije zaraz. Jak on ma obsydian, jak nic. No już leci, widzicie, no. To jest takie ścierwo. Zbiera szmaragdy, wszystko zbiera, a potem yy, kozaczy. Za ścierwo nie my... Jednak chyba nie ma obsydianu, jest idiotą. No jeny.
No walona pułapka, śmieć walony. Ty myślisz, że golem, że golem, że golema zabijesz? Gościu, jak golem, golem jest le-, większy, lepszy od ciebie. Myślałeś, że wygrasz to? Dobra, jeszcze siedem kili. Nie wiem jakim cudem, ale siedem kile mam. Ja nie wiem jakim cudem. Dobra, widzowie. Chyba dwa, trzy, dwa, dwie arenki tak jakby wygrane, bo je-, jedna jest wygrana, druga nie. Ale widzowie, to było na tyle w tym odcinku. Zapraszam was do moich poprzednich... Widzicie? Nie dokończyłem skina. Teraz zauważyłem to, że nie zrobiłem pod spodem skina. Jak ja muszę go dokończyć chyba normalnie. Ale zapomniałem jak, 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 jak ja to robiłem. Kurde. Dobra widzowie, to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam was do moich poprzednich odcinków. Nie zapomnijcie o tej łapce w górze, o subskrypcji, abyście nie, po, nie ominęli kolejnych odcinków. Do zobaczenia, cześć i siema.